Krzysztof Piątek zdobył gola i to nie z rzutu karnego. Robert Lewandowski do swojego konta dopisuje kolejne dwa trafienia. Czy dogoni Gerda Müllera i pobije rekord Bundesligi? Jednak będzie o to niezwykle ciężko, ponieważ pozostało już niewiele spotkań. Siemanko, witam Was, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze o cudownym trafieniu w meczu Schalke z Werderem Brema. Jurgen Klopp gra na czas w sprawie transferu Timo Wernera. Piotr Zieliński i klauzula odstępnego 100 milionów euro. Problemy Marcina Bułki w związku z niedawnym wypadkiem. Wróciła Ekstraklasa, a Legia jest już prawie na mecie. Zamieszanie w FC Barcelonie i zagrywka Interu, aby zatrzymać Juventus. Dziś koniec miesiąca, a wy możecie wygrać taką bądź taką piłkę, którą chcecie zdobyć, głosujcie w karcie u góry ekranu. A jedynie co trzeba zrobić, to subskrybować nasz kanał, no i zostawić jakiś komentarz, abym po prostu mógł wylosować zwycięzcę. Powodzenia, no a poza tym to zdecydowaliście, że to Liverpool trafia do finału. Tak więc pozostaje wybrać drugiego finalistę, Inter Mediolan bądź Borussia Dortmund. Również głosujcie w karcie u góry ekranu. A teraz zapraszam do oglądania. No a dziś zaczynamy od naprawdę bardzo fajnej wiadomości. Krzysztof Piątek zdobył kolejnego gola, ale spokojnie, może po kolei. Wczoraj zmierzyła się Hertha Berlin z Augsburgiem, a spotkanie zakończyło się wygraną gospodarzy 2-0. Niestety Krzysztof Piątek nie znalazł się w podstawowym składzie. Pierwszego gola kibice ujrzeli w 23 minucie. Po zamieszaniu w polu karnym piłkę wywalczył Dirlosan i władował ją do siatki. I w pierwszej połowie więcej goli nie było. Drugie 45 minut w wykonaniu kolegów Krzysztofa Piątka nie wyglądało przekonująco. Goście doszli do gry i stwarzali zagrożenie, jednak w kluczowych sytuacjach piłkarze Herthy potrafili się wybronić. W 65 minucie plac gry opuścił Lukebakio, a w jego miejsce pojawił się nie kto inny jak Krzysztof Piątek. Niestety Polak nie odmienił gry drużyny i wiele pozytywnego o całokształcie jego gry po prostu nie możemy powiedzieć. Miał jedną sytuację, ale piłka mu odskoczyła. Jednak w samej końcówce przy kontrataku dostał podanie od Daridy i całe szczęście udało mu się umieścić piłkę w siatce, choć bramkarz rywali naprawdę był bardzo bliski, aby obronić jego uderzenie. Hertha Berlin po powrocie z przerwy jak na razie rozegrała 4 spotkania. Uwaga, 3 razy swoich rywali pokonała, a raz zremisowała i to nie z byle kim, bo RB Lipsk. Obecnie zajmują 9. pozycję w tabeli, a Krzysztof Piątek jak na razie trafił 3 razy. I co ważne, o czym jeszcze nie tyle co nie powiedziałem, tylko po prostu nie zwróciłem na to uwagi, to Krzysztof Piątek zdobył gola i to nie z rzutu karnego. Kompletnie odmienną formę do tego, co pokazują piłkarze Herthy Berlin, ma Schalke. Oni również rozegrali 4 spotkania, ale wszystkie przegrali. Jednak z meczu na mecz jest coraz lepiej. Z Borussią Dortmund dostali 4-0, z Augsburgiem 3-0, z Fortuną Düsseldorf 2-1, a z Werderem Brema 1-0. I ten mecz odbył się wczoraj. Jedyny gol padł w 32 minucie. Piłkarze Schalke wyprowadzali piłkę, ale ją stracili, a po chwili przepięknym uderzeniem popisał się Leonardo Bittencourt. Fenomenalne uderzenie i jeszcze ładniejszy gol. Zobaczcie sami.
Fantastyczny mecz i pewne zwycięstwo już po raz kolejny w tym sezonie zaliczyli podopieczni Hansiego Flicka. Bayern Monachium na własnym stadionie przyjął Fortunę Düsseldorf i pewnie ich pokonał, bo aż 5-0. Robert Lewandowski dnia wczorajszego aż dwa razy wpisał się na listę strzelców. Jak się okazało, Fortunie Düsseldorf nigdy w swojej karierze nie strzelił jeszcze gola, no ale to się wczoraj zmieniło. Oczywiście od samego początku to Bawarczycy dominowali i ich starania się opłaciły. W 15 minucie uderzenie oddał Benjamin Pavard, ale samobuja zdobył Jorgensen. To, co młodemu Francuzowi nie udało się wcześniej, udało się wykonać w 29 minucie. Po dośrodkowaniu Kimmicha z rzutu rożnego znalazł piłkę i zdobył gola. Piłkarze Gwiazdy Południa jednak nie mieli zamiaru przestać zdobywać kolejnych goli. Na 2 minuty przed końcem pierwszej połowy składną akcję zagrali w ofensywie, a Robert Lewandowski mocnym uderzeniem ją wykończył. Po pierwszych 45 minutach było 3-0. Lewy tak samo jak zakończył pierwszą połowę, tak i rozpoczął drugą. W 50 minucie dostał podanie od Gnabry'ego i z 5 metrów, choć z asystą rywali, to zdobył gola. Po kolejnych 120 sekundach obrona rywali kompletnie się pogubiła, na tyle, że nie potrafiła wybić piłki. Zwinny Alphonso Davies ją przejął i uderzeniem po ziemi ustanowił wynik tego spotkania na 5-0. W obecnej chwili Bayern Monachium ma 10 punktów przewagi nad drugą Borussią Dortmund, ale oni nie rozegrali jeszcze swojego spotkania. Z kolei jeżeli chodzi o klasyfikację strzelców, to Robert Lewandowski prowadzi 5 golami nad Timo Wernerem z 29 trafieniami na swoim koncie. Poza tym polski napastnik jest coraz bliżej pobicia rekordu Gerda Müllera. Niemiec w jednym sezonie Bundesligi zdobył 40 bramek. Polski napastnik dzięki wczorajszym trafieniom traci już tylko 11 goli do wyrównania rekordu Niemca i 12, aby być samodzielnym rekordzistą. Niestety do końca tego sezonu pozostało tylko 5 spotkań, a to oznacza, że wyrównanie tego rekordu lub jego ewentualne pobicie może okazać się niewykonalne. Jednak z całego serca mu kibicuję i liczę, że to się uda. Będzie o to bardzo ciężko, a to też potęguje fakt, że terminarz dla Bayernu Monachium wcale nie jest taki łaskawy. Już 6 czerwca zagrają z Bayerem Leverkusen, później z Borussią Mönchengladbach, Werderem Brema, Freiburgiem, a na sam koniec z Wolfsburgiem. I gdyby tak w ostatnim meczu zdobył 5 goli w 9 minut, tak samo jak to zrobił kilka lat temu i tym samym pobił rekord Gerda Müllera, no to byłoby coś naprawdę wspaniałego. Oczywiście nie możemy zapominać o naszej królowej, czyli polskiej Ekstraklasie. Wczoraj kibice, i to nie tylko w Polsce, mogli obejrzeć 3 spotkania, bowiem prawa do transmitowania PKO BP Ekstraklasy wykupiły firmy m.in. z Wielkiej Brytanii, Norwegii, Izraela, Danii czy też Irlandii. Tak więc jest to idealny moment, aby szerszej publiczności zaprezentować polską piłkę nożną. Wczoraj ŁKS Łódź przegrał 0-1 z Górnikiem Zabrze. Piast Gliwice rozjechał na własnym stadionie Wisłę Kraków aż 4-0. A o godzinie 20 zobaczyliśmy hitowe starcie pomiędzy Lechem Poznań a Legią Warszawa. Wojskowi skromnie, bo jednym trafieniem, ale wygrali z Lechem. Tak obecnie prezentuje się tabela Ekstraklasy. Czy jest w ogóle możliwe, aby ktoś jeszcze dogonił Legię? A czy wy interesujecie się polską piłką nożną? W karcie u góry ekranu macie ankietę, dajcie znać, czy oglądaliście któreś z wczorajszych spotkań.
Według hiszpańskich mediów Ousmane Dembele trafi do Liverpoolu, jeśli Jurgenowi Kloppowi nie uda się pozyskać z RB Lipsk Timo Wernera. Jednak oczywiście numerem jeden w staraniach The Reds ma być niemiecki napastnik. Liverpool ma mieć na niego przygotowane około 50 milionów euro, ale z tym tak naprawdę może być różnie. 50 baniek jest to kwota odstępnego, ale zarząd Liverpoolu nie jest przekonany, czy opłaca mu się pokrywać ją całą i oferuje zaledwie 30 milionów. Wydaje mi się, że Liverpool stosuje taką taktykę, że jednak nie do końca mu na tym transferze zależy. Jednak prawdopodobnie z Liverpoolu tego lata odejdzie Shaqiri oraz Adam Lallana. Właśnie dlatego Mundo Deportivo twierdzi, że jeżeli Timo Werner okaże się nieosiągalny, transfer Ousmana Dembele będzie najlepszym rozwiązaniem. Jednak coś mi się tutaj nie klei, ponieważ to na pewno Ousmane Dembele będzie kosztował więcej niż Timo Werner, dlatego z tą plotką to może być różnie. Wszystko wskazuje na to, że Piotr Zieliński w końcu dogadał się z Napoli i zamierza przedłużyć kontrakt. Umowa, która obecnie obowiązuje go do czerwca 2021 roku, zostanie przedłużona do końca czerwca 2024, a do tego z opcją przedłużenia o kolejny rok. Zdaniem włoskiej prasy znacznie pójdą w górę zarobki polskiego piłkarza, gdyż obecnie zarabia nieco milion euro za sezon gry, a teraz będzie zarabiał ponad 4 razy tyle, bo około 4,5 miliona euro. W umowie ma być też zawarta klauzula odstępnego. Jeżeli ktoś chciałby kupić Polaka, będzie musiał wyłożyć 100 milionów euro. Na pewno słyszeliście o niedawnym wypadku Marcina Bułki. Bramkarz PSG wypożyczył, a następnie rozbił jedno z najnowszych Lamborghini. Dokładnie to model Huracan Evo Spider o mocy przekraczającej 600 koni mechanicznych. Młodemu bramkarzowi na szczęście nic się nie stało, ale kierujący Hyundaiem jeszcze nie wyszedł ze szpitala. Nie jest wykluczone, że cała sprawa nie zostanie zakończona w sądzie. W każdym razie obu poszkodowanym życzymy dużo zdrowia. Czy Juventus sięgnie po młodą gwiazdę FC Barcelony? Zdaniem Tuttosport jest to możliwe. Stara dama ma być całkiem serio zainteresowana nastoletnim Ansu Fatim, który podbił serca kibiców katalońskiego klubu. Początkowo Juve chciało po prostu go kupić, ale Barcelona odmówiła. Ponowną ofertę wysłali, aby włączyć go do transferu z Miralem Pjaniczem, ale taka oferta również przez działaczy FC Barcelony miała być odrzucona. I tym samym transfer Pjanicza do Barcelony nie jest pewny. Oprócz Barcelony, która nie zgodziła się na włączenie do transferu Fatiego, zgody nie wyraził również Artur, który nie chce zmieniać barw klubowych. Właśnie z tego powodu rozmowy miały utknąć w martwym punkcie. A co z Philippe Coutinho? W związku z nim dalej nie pojawiły się konkretne oferty. Wiemy tyle, że Bayern na pewno go nie wykupi i Brazylijczyk wraca do Barcelony. Poza tym jasne jest zainteresowanie ze strony Newcastle lub Chelsea. Ale w sumie to nic poza tym. Barcelona nie wyklucza również możliwości wypożyczenia piłkarza, ale kwota, jaką oczekują, czyli 10 milionów euro za jeden sezon, może okazać się nieopłacalna dla większości klubów. Jeżeli chodzi o Mauro Icardiego, to Inter Mediolan zgodził się na jego transfer do PSG Jednak zabezpieczył się przed tym, aby Icardi kiedykolwiek trafił do Juventusu. Transfer ten nie jest jeszcze oficjalny, ale media przekonują, że już niedługo zostaniemy o tym oficjalnie poinformowani. Inter na piłkarzu zarobi około 50 milionów euro, a blisko 10 baniek będzie do zdobycia w formie bonusów. Inter zabezpieczył się przed tym, aby kiedykolwiek Icardi trafił ponownie do Włoch. Jeżeli PSG zdecydują się go sprzedać włoskiemu klubowi, dodatkowo na konto Interu będą zobowiązani przelać 15 milionów euro. Taki zapis zawarty w umowie jest oczywiście wymierzony w starą damę. Dla Interu obecnie to najgroźniejszy rywal i takie postępowanie nie może nikogo dziwić. Inne włoskie kluby, nawet jeżeli marzą o Icardim, to nie mogą sobie na niego pozwolić. Nie sądzę, aby AC Milan czy też Napoli były skłonne wydać kilkadziesiąt milionów euro, plus do tego jeszcze 15 milionów, jakie PSG będzie musiało przelać na konto Interu Mediolan. Na dziś to już koniec, wielkie dzięki za oglądanie. Przypominam o konkursie na piłkę, wyniki prawdopodobnie już jutro, bo film będzie chyba w poniedziałek. Wpadajcie również na historię piłkarzy, ostatnio wrzuciłem N'Golo Kante. Myślę, że naprawdę warta obejrzenia historia, tak więc zapraszam i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!